Ojciec Twój, który jest w ukryciu, odda Tobie. W tych wszystkich rzeczach, które ja bym chciał ukryć, które we mnie są ukryte, których się wstydzę, których się boję, które mnie przerażają, przerastają, zawstydzają, niszczą, zamieniają moje życie w popiół. W tym wszystkim Ojciec mój jest. To pierwsza i może najważniejsza dobra nowina tego słowa, które dostajemy na progu postu. Bo jeśli zamierzamy nad sobą pracować w tym poście, coś w naszym życiu zmienić, to nie chodzi tylko o zestaw ćwiczeń duchowych, silnych, tak, aktów woli, które wykonamy. Chodzi o odkrycie Boga, który jest ze mną nawet w tych przestrzeniach i wymiarach mojego życia, które ja uważam za najgorsze i najbardziej przeklęte. We wszystkim, co chciałbym sam przed sobą ukryć. On tam jest. Nie tylko przygląda się z zewnątrz, ile ja wysiłku włożę i jak sobie poradzę. Czeka tam na mnie. To jedno z najmocniejszych zdań Nowego Testamentu, które dzisiaj usłyszeliśmy w drugim czytaniu, w tym fragmencie listu Pawła apostoła do Koryntian. On, Bóg, dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu. Znaczy Bogu tak bardzo zależy, żeby być ze mną w tym, co mnie spopiela, że w swoim Synu sam stał się jak grzesznik. Wszedł w mój grzech. Nie jest tylko obserwatorem. Papież Franciszek w tegorocznym orędziu na Wielki Post pisze, że nawrócenie zaczyna się od spojrzenia w twarz Chrystusa. Właśnie tam, na dnie mojego życia. Jeśli dostrzegę twarz Chrystusa wpatrzonego we mnie, z zazdrosną miłością, jak mówiło pierwsze czytanie, to wtedy się zacznie nawrócenie. Nawrócenie to nie są tylko moje dobre postanowienia i zamiary. To nie jest tylko to, że ja się zepnę i dam radę przez tydzień, 2, 3, 4, 40 dni postu.
Prawdziwe nawrócenie zaczyna się od tego, że na dnie, w popiele staję twarzą w twarz z Chrystusem. Że odkrywam, że Bóg mnie kocha zazdrosną miłością. Nie tak, że ogólnie jest dla mnie życzliwy. Nie, kocha mnie zazdrosną miłością. To znaczy, jak widzi, że coś mu mnie zabiera, to go, za przeproszeniem i mówiąc kolokwialnie, szlag ciężki trafia. I Bóg jest wściekły na mój grzech, dlatego, że ten grzech mnie Jemu wyrywa. Zazdrosna miłość Boga. Pan zapłonął zazdrosną miłością ku swojej ziemi. Takie słowo dostajemy na początek Wielkiego Postu. Za chwilę będziemy przyjmowali ten znak popiołu na nasze głowy. Znak, który mówi o naszej kruchości, miałkości, biedzie, o tym wszystkim, co w nas spopielone i zniszczone. W tych popiołach Chrystus dzisiaj staje przede mną, przed Tobą, żebyśmy zobaczyli Jego twarz, żebyśmy zobaczyli Jego spojrzenie w nas utkwione, nieodwołalnie. Żebyśmy raz jeszcze przekonali się, że Bóg nie rezygnuje, że Bóg sobie nie odpuszcza, że Bóg nie macha ręką, Bóg się nie nudzi, nie męczy, nie gorszy. Że jest gotów zrobić dziś ze mną prochem i z Tobą prochem to, co zrobił z prochem, któremu było na imię Adam. Ulepił Bóg człowieka, jak mówi Księga Rodzaju, z prochu ziemi i tchnął w niego tchnienie życia. Proch nam mówi o naszej kondycji. Słowo, które dostajemy, mówi nam o tym, co Bóg z nami może zrobić, co pragnie zrobić z Tobą i ze mną przez tych 40 dni postu, przez to Twoje i moje życie. Amen.